Cześć Wam. Słuchajcie, a propos tych dronów, które wpadły do Polski, tak naprawdę nie wiadomo, ile ich wpadło. Oni podają liczbę, którą znaleźli. A ile ich wpadło i spadło, i gdzie one są, tego nie wiadomo. Oczywiście e, duże prawdopodobieństwo, że były nieuzbrojone, ponieważ nie było jakiejś tam widać eksplozji czy czegokolwiek. Natomiast jedno jest pewne. E, ja już tutaj nie, tu nie chodzi mi o lewicę, ale jeżeli, jeżeli rząd rządzi dwa lata i do tej pory, e, do tej pory nasz kraj nie ma systemów antydronowych ani antyrakietowych, które działają w prawidłowy sposób. E, antydronowych w ogóle podobno jakieś są, ale nieuruchomione. E, a za drzwiami u sąsiadów jest wojna, gdzie drony spadają w ogromnych ilościach, to, to coś nie tak, nie? Taki rząd chyba powinien się podać do dymisji, albo nasz no, prezydent Nawrocki powinien skasować taki rząd po prostu. I koniec. Nie, nie, bo na, na czyją korzyść wy, wy działacie? Mówię o rządzie. Na czyją korzyść działają? Na pewno nie Polski. Poza tym y, mówi się, że to Ukraińcy te drony przesłali i tak dalej. Nie wszyscy wiedzą, ale są programy, gdzie można sprawdzić sobie e, w miarę na bieżąco z ostatniej godziny, dwóch godzin, e, co się dzieje na Ukrainie, jeżeli chodzi o bombardowanie i tak dalej. Informacje jakiekolwiek z całej Ukrainy. Powiem wam tak. Tego dnia, co spadły drony na Polskę, na Ukrainę spadło czterysta piętnaście dronów. czterysta piętnaście dronów. Na Polskę spadło około dwudziestu. Na Ukrainę spadło około czterystu piętnastu. A teraz dlaczego powinniśmy współ-, współpracować z Ukrainą? Ponieważ mają dobre systemy antydronowe. Wiecie, wiecie ile zbili? czterysta dwanaście dronów zbili. Rozumiecie? czterysta piętnaście są od, jest odczytanych jako, ee, jako te, które leciały na Ukrainę. Ile ich leciało? Nie wiadomo. czterysta piętnaście odczytali, czterysta dwanaście zbili. Rozumiecie? Taki mają bardzo dobry system antydronowy. I powinniśmy z Ukrainą pracować, współpracować po to, żeby po prostu też mieć zabezpieczenie. Po prostu musicie ludzie mieć świadomość, za naszymi drzwiami jest wojna. I niestety rykoszetem dostajemy czasami dronami, czasami rakietami. Tylko co nasz rząd robi? No nasz rząd się tłumaczy, że tak jest, no.